Zapraszam na wyjątkową podróż po malowniczych zakątkach Dolnego Śląska. Dziś zabiorę Was do Zagórza Śląskiego, gdzie znajdują się dwie perły tego regionu: Zamek Grodno oraz Rezerwat Przyrody Choina. Zobaczymy je zarówno z ziemi, jak i z powietrza, dzięki ujęciom z drona. Poznamy historię tego miejsca, ciekawostki przyrodnicze, a także współczesne atrakcje, które czekają na odwiedzających. Na koniec spojrzymy z wieży zamkowej na zapierające dech w piersiach widoki lasu i Zalewu Bystrzyckiego. Zaczynajmy! Zamek Grodno to jedno z najstarszych i najlepiej zachowanych założeń obronnych na Dolnym Śląsku. Powstał w XIII wieku, a jego budowę przypisuje się czasom panowania księcia Bolka I. Przez wieki zamek pełnił funkcję warowni, a później rezydencji. Jedną z najciekawszych legend związanych z Grodnem jest opowieść o Białej Damie, duchu młodej dziewczyny, którą według podań miał uwięzić i zgładzić jej okrutny ojciec. Dziś zamek to miejsce tętniące życiem, otwarte dla turystów, z licznymi wystawami i wydarzeniami. Dzięki zachowanym elementom gotyckiej architektury można przenieść się w czasie, poczuć atmosferę średniowiecza. Tuż obok zamku Grodno znajduje się rezerwat przyrody, który rozciąga się na zboczach wzgórza. To wyjątkowe miejsce chroni lasy liściaste z dominacją buka i dębu, a także bogaty świat roślin i zwierząt. W rezerwacie żyją rzadkie gatunki ptaków, takie jak bocian czarny czy puszczyk uralski, a wśród drzew można spotkać salamandrę plamistą. Na szczególną uwagę zasługują również malownicze skały porośnięte mchem oraz niezwykle cenne rośliny naskalne. Spacerując po rezerwacie, można doświadczyć ciszy i harmonii natury, która kontrastuje z historią burzliwego zamku Grodno.
Do zamku Grodno najłatwiej dotrzeć z Zagórza Śląskiego, które znajduje się około 15 km na południe od Świdnicy. Można tu dojechać samochodem, korzystając z drogi krajowej nr 35, a następnie lokalnych tras. Na miejscu dostępne są parkingi, z których najbliższy znajduje się około 1,5 km od zamku. Dla podróżujących komunikacją publiczną istnieje możliwość dotarcia autobusem lub pociągiem do Zagórza Śląskiego, skąd rozpoczyna się piesza trasa na wzgórze zamkowe. Z centrum Zagórza Śląskiego dojście do zamku zajmuje około 40 minut pieszo. Trasa prowadzi przez łagodnie wznoszące się wzgórza i malowniczy las. Jest to łatwy i przyjemny spacer, odpowiedni dla osób w każdym wieku. Zamek Grodno to miejsce dostępne przez cały rok. A urok trasy zmienia się wraz z porami roku. Od zielonych lasów latem po złote liście jesienią i śnieżne krajobrazy zimą. Jedną z najbardziej znanych i mrocznych legend związanych z zamkiem Grodno jest opowieść o Białej Damie, duchu młodej dziewczyny, której tragiczne losy od wieków budzą grozę i współczucie. W murach zamku Grodno pojawia się duch młodej kobiety w białych szatach, znany jako Biała Dama. Według świadków zjawa spaceruje po zamkowych korytarzach i dziedzińcu, czasem cicho lamentując. Historia Białej Damy dodaje zamkowi Grodno tajemniczego uroku, przyciągając nie tylko miłośników historii, ale także osoby poszukujące dreszczyku emocji.
Dziś Zamek Grodno i jego okolice to miejsce idealne dla miłośników historii, przyrody i aktywnego wypoczynku. Z wieży zamkowej rozpościera się niesamowity widok na otaczające lasy oraz Zalew Bystrzycki, będący ulubionym miejscem wędkarzy i kajakarzy. W sezonie letnim można tu również wynająć rowerek wodny lub pospacerować wzdłuż malowniczej tamy. Dzięki modernizacjom zamek oferuje wiele udogodnień dla zwiedzających, w tym nowoczesne wystawy i ciekawe trasy turystyczne. To miejsce, które warto odwiedzić o każdej porze roku, by odkryć jego wyjątkowy urok. Dziękuję, że byliście ze mną na tej wyjątkowej wycieczce po zamku Grodno i rezerwacie przyrody. Mam nadzieję, że te malownicze krajobrazy, bogata historia i piękno natury zachęcą Was do odwiedzenia tego miejsca osobiście. Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!